Witam wszystkich na kanale z bocianami. Witam panie, bo jak mówi YouTube, dziesięć procent to są panie oglądające mój kanał, więc pozdrawiam dzisiaj w szczególności panie, które oglądają. Wieje dzisiaj okropnie. Wieje dzisiaj okropnie, to jestem w budzie, to będzie mnie słychać, to pokażę wam młodzież, jaka jest. Tutaj bez kosmów, co widać, ojciec ma silne geny, bo oba wyszły w niego. Tu są te kosmate. Tu jest wyszwanc, gdzie jest wyszwanc? Cholera, tam jest, o, siedzi tam. Trutkę na myszy znowu kupiłem, bo wyjadły wszystko, dwie myszy zdechły. Idę im posypię. A, chciałem też powiedzieć od razu na wstępie filmu, że sprzedałem jednak te bociany bez kosmów, bo trochę stchórzyłem, bałem się, że na następną jesień i wiosnę e, nie ogarnę się z parzeniem. Jak wiecie, ja mam mało czasu na parzenie, więc mówię, już nie będę. Później to trzeba by było zamykać, rozdzielać, ja nie mam na to czasu. Bociany bez kosmów fajne ptaszki, ale jak już mam z kosmami, to już będę miał z kosmami. Tutaj widzicie, przyniosłem e, a, żadnej innej rasy nie będę przynosił, bo jaką bym nie przyniósł, to trzeba właśnie włożyć dużo pracy. Także na dzień dzisiejszy nie planuję przyniesienia, przynoszenia żadnej innej rasy w to miejsce bocianów. Tutaj widzicie, bocianka jest zaznaczona flamastrem, to od kolegi wziąłem, ale ona jest wichrowata. Bocianek część wyleciała, się zerwała, ale tak dzisiaj wieje strasznie. Muszę pofiukać, żeby się nie zerwały. No, zobaczcie, jak to wszystko chodzi. Te, te gołębiny aż zwiewa z dachu. Mnie to pewnie nie będzie wcale słychać, ale... A i po co wariat się... A, tu się parę zerwało, zobaczcie. Ale wiatr jest straszny. One są tak nauczone, że... Że ten... Że jak ja przyjeżdżam, wchodzę do budy, to one już do, do, do latania. Dobra, niech siadają. Widzicie, otworzyłem te bociany, ale no tak wieje, jest przeraźliwie, że te gołębie ledwo się mają na dachu trzymać. Chyba trzeba, to był zły pomysł, trzeba ich, trzeba ich ten zamknąć jak najszybciej, bo ale z drugiej strony szkoda, bo w tygodniu krótko ich otwieram.
Może się schowam gdzieś za wiatr, to będzie mnie coś słychać. W tygodniu, mówię, one są krótko otwierane. Mówię, dzisiaj sobota, to ich dłużej otworzę, niech sobie pochodzą. Eee, schowałem się za stodołę, żeby mnie było coś słychać. I tak, czytałem trochę na internecie o bocianie białym, takim właśnie, to to był bocian e, kiedyś głównie trzymany na mamki i do ganiania w rejonach właśnie Warszawa i Łódź, a później i jeszcze Wrocław. I ci hodowcy z Wrocławia zaczęli udoskonalać tą rasę, czyli dodawać te kosmy większe. To taka ciekawostka a propos bociana. A, jeszcze jest taka ciekawostka, wyczytałem, że kiedyś gołębie trzymali głównie królowie i klasa wyższa. Że nie to, co teraz się w P R L-u kojarzyło, że jak ktoś ma gołębie, to, to już <laughs> jest biedny. Kiedyś gołębie trzymali tylko ludzie bogaci. Elita. A teraz się odwróciło chyba. No dobra, bo to ja pewnie nagadam się i tak nic nie będzie mnie słychać. Jak zwykle w sobotę zajeżdżam do sklepu. Kupuję im różne rzeczy, smakołyki, a tutaj dzisiaj karma. Tak jak mówiłem, najtańsza, uniwersalna, ale wymieszana z warzywami i osuszona tą różową cegiełką, którą mają, ale to dosłownie łyżeczka duża tej różowej, żeby tylko trochę osuszyć. To wczoraj wieczorem umieszałem. Miałem dzisiaj sprzątać gołębnik, ale wiecie co, tak wieje, że chyba sobie dam spokój. Tam brat siedzi na dachu, zaczął ten gołębnik robić. Idę mu lepiej pomogę, bo daje mi tylko fory do końca lutego, później mi ostro łapie, <laughs> więc ostatnie dwa tygodnie mi zostało luzu. Później będzie rzeź. No i to tak. Co tu jeszcze można było powiedzieć o bociankach? No nic, no strasznie dzisiaj jest, strasznie. Na tym dworzu zamknąłem je, bo coś mi tutaj ta bocianka jedna przysłabła, co ona tak śpi? Nie, już myślałem, że śpi ta bosa.
Eee, ten. Mówię strasznie, jak Tomek, oglądałem film o jego scenariuszu, to dzisiaj e, życie też napisało scenariusz, czyli bardzo wieje, bociany zamknięte w budzie, bo otworzyłem je, ale tak jak widzieliście, ale ledwo się dachu trzymały pazurkami, więc mówię, to szkoda ich, niech przesiedzą. Tutaj czarna ma z białym chyba jajka. Zaraz sprawdzimy. Jeszcze nie mają, ale gniazdko przygotowane. Gniazdo przygotowane. Nie chce mi się rano wstać, ale przydałoby się tej Budapesztce dokupić samca. Bo, bo tu widzę, że już chyba z jakimś bocianem zaraz będzie para. Szkoda, że te bazary są tak... Chowam się tutaj, bo wieje. Szkoda, że te bazary są tak rano. Taki bazarek się rozpoczyna o godzinie dziesiątej, jedenastej. To człowiek wstał, wypił kawę i sobie pojechał na bazar. Słuchaj, tak o czwartej rano, piątej to już wolny dzień. To się nie chce. Także to tak. No bocianów jest zamówione trzydzieści, tak jak mówiłem. Teraz ktoś napisał pięćdziesiąt, ale nie wiem, czy, czy to ten, czy to, czy to da radę tyle uchować, a po drugie trzeba sobie zostawić. No. Jak ma być takie ostre ganianie na jesieni, no to ze dwieście tych boćków trzeba by było w górę posłać. Do boju. No nic. Idę. O, jaka szczęśliwa samiczka. E, ten. Idę bratu, pomogę, one niech tutaj sobie siedzą, bo dzisiaj nudy. Dzisiaj tak sobie usiadłem. Dogram jeszcze parę minut. Na ziemię posypałem. Zaraz zrobię zbliżenie. Wszystko jest suche. Wyschnięta podłoga bez, bez tego. Nie ma błota, więc nie to, żeby jedzenie w mokrych kupach leżało, więc staram się w gołębniku nie sypać, ale dzisiaj dla was posypię. Oj, nawet i tutaj wieje, ale to przewiew jest. Co tu jeszcze? Jak blisko to się rozmazuje. Z daleka dobrze łapie ostrość, blisko gorzej. Zaraz sprawdzimy. O.
Chciałem wam trochę ciekawostek na internecie o gołębiach poczytać. Nawet czytałem, ale dostały wiagry, to od razu lepiej gruchają. Ale wieje, normalnie szok, aż tutaj wieje i tak to wiatr jest z drugiej strony z tyłu. Eee, ale ten. Ale i tutaj i tak wieje. I tu wieje, no, bo wiatr wieje od, od zachodu, a my tu wejście mamy od wschodu, więc... A, właśnie. Podobno ten... Yy, drzwi w gołębniku też mają ten... Yy, Jezu. No, z której strony świata drzwi... <laughs> Ale się zamotałem. Kurczę, chodzi o to, że drzwi w gołębniku też jest ważne, na którą stronę powinny być, czy na wschodnią, czy na zachodnią, czy tak dalej. Nie chcę was teraz oszukać, na którą, ale chodzi o to też, żeby jak najdłużej słońce wpadało w drzwi i osuszało podłogę. No i słońce też zabija jakieś tam zarazki. Tam w oddali widzicie, wyszwance chodzą, ale ten wyszwanc jest naprawdę taka ciapa, że już nie mam słów do niego. Co lepszy bocian, to, to zaraz wyszwanczka do bociana wchodzi. Jak się tylko mi trafi jakiś wyszwanc lepszy, to o, to się go zamieni.
Nawet nie mogę tamtej deski dociąć poziomej, bo światła nie ma. Miałem sobie drabinę uspawać metalową, żeby znowu mi nie spróchniała. O, jaki fajny bocian. Kosmaty tam nawet. Dobra, chyba nie będę przedłużał, bo naprawdę aż przez tą pogodę się zdenerwowałem, bo cały tydzień człowiek czeka na ten weekend, żeby dłużej pobyć z nimi, żeby ich roztworzyć na cały dzień. A tutaj przychodzisz, to wiatr wieje taki straszny, że, że może jutro trochę mniej będzie wiało, bo mówili, że dzisiaj do godzin nocnych ma wiać, więc może jutro coś tam nagram. Może wstanę rano, pojadę na ten bazar, ale, ale tak nie lubię rano wstawać, że szok. Dobra, nie będę przedłużał, na dzisiaj tyle wystarczy. Pozdrowienia z Bocianowa, do następnego razu. Jak zawsze dziękuję wszystkim, że jesteście, że oglądacie, komentujecie, subskrybujecie. Do następnego razu.